Cześć, dzisiaj pokażę, jak zrobić fajne bronie lego. Zacznijmy od bazuki. No potrzebne takie części. Dobra. Poczekajcie. Cztery takie kuleczki i jeden taki jakby pistolet. Łączymy to jedno tak. Tutaj gdzie jest to. Wsadzamy tu. To tu. Dobra, i zastopuję i pokażę, jak to wygląda z hipkiem. Dobra, tak to wygląda z hipkiem, nawet fajnie, ale bardziej by do białego pasowała, że nie chce mi się szukać białego hipka. Dobra. To teraz wezmę, bro- wezmę rzeczy, jak zrobić takiego jakby drugiej wojny światową, z drugiej wojny światowej taką maszynówę. Żeby zbudować tą maszynowę, będzie potrzebne nam to, taki pistolecik, takie kółeczko, które za bardzo jest nietypowe w tym. I taki ten jakby chwytaczek. Dobra. Bierzemy chwytaczek do góry nogami. Wkładajemy go tutaj jakoś koło tego czegoś. To tak wygląda na razie. To dajemy na górę. No i powstaje nam taka maszynka. Dobra, teraz pokażę, jak zrobić um, snajperkę taką fajną. No, no fajną snajperkę, dobra. To widzimy się później. Dobra, już mam. Będzie nam potrzebny taki brązowy, jak macie. Może być obojętny. Taki ten. Nie wiem, czy takie jeszcze są w sklepach, ale ja taki jeden miałem. Taki jakby megafon. Taki też chwytaczek, ale inny. I takie te, ale bez tego. Sorry, że to tak miałem, ale bez tego to ma być. Dobra. Na początku bierzemy to i dajemy to tu. Nie, nie pamiętam. To najpierw tak dajemy. Ten, ten. Potem to tu. No, to tak wygląda. Potem wsadzamy to To tu. I ostatnia część to tak, żeby... To tak, żeby powstał taka, powstała taka snajperka. Dobra. I jeszcze minigun. To chyba najlepsze, najlepsza rzecz na razie, którą zrobię. Dobra, to tak. Będzie nam potrzebne takie coś. To z taką końcówką. E, taki też megafon. Łapka. Takie, nie wiem, z Lego Technic. I to też z Lego Technic, takie kółeczko. Dobra, to zaczynajmy. Bierzemy to. Potem wsadzamy to tu. Po... Nie, błąd sorka. A chyba to nie wpłynie na wasze komentarze, tak myślę. To tu. Ten, tą rączkę tak przyczepimy do megafonu. Potem to tu. Przyczepiamy. To, to z Lego Technic dajemy tak, żeby no tak do końca było. Dobra, to malutkie dajemy tą stroną, żeby było takie ostre. Nie wiem, czy to widzicie, ale żeby było takie ostre. Jak macie takie ostre. Dobra, to tak wkładamy i jest. I ostatnia rzecz, która w tym jest potrzebna, to taki mikrofon. Nie wiem, jakaś takie główko. I to, i to coś tam dajemy i powstaje nam taki. Za bardzo chyba nie pokazałem, jak, jak to wygląda w figurce, ale zaraz pokażę. Dobra. Dobra, tak wygląda z minigunem hipek. Teraz pokażę, jak wygląda z tą maszynówką. Nie za bardzo szykownie, ale jakoś fajnie. Nie wiem, przygotuję coś jakieś takie, to żeby to lepiej wyglądało. Dobra, tak wygląda jak strzelam. Tak, teraz. Dobra, teraz pokażę, jak wygląda ze snajperką. Tak wygląda ze snajperką. Dobra i... Ja to nie wiem, czy ja to głośno mówię, bo mikrofoniku w tym nie mam, ale... Dobra, jeszcze zobaczę, jaką broń mogę z tego zrobić. No, jakąś broń zrobię. Dobra, już wiem co. Zrobię taki jakby też maszynówkę. Dobra, potrzebny nam jest do tego blaster i taka rączka. Dobra, tą rączkę wkładamy tak do blastera. I powstaje nam taki jakby M sześćdziesiąt, czy nie wiem, czy ten karabinek nazywa. A to na nich nie znam, fajnie buduję niekiedy. Dobra, no to tyle, pa.